To play with you. Don't panic. Yet. I've been laughing my leaves off while your queen brays about trials and endurance. It's time to show how fragile human society is. To wit, these watch knights you're so proud of, mine now.
Hej, witajcie. Tym razem kolejny patch do Guild Warsa, jak zwykle 2 tygodnie, który nazywa się bodajże, Boże, zapomniałem nazwy tego patcha, ale fail, Clockwork Chaos, o właśnie, tak się ten patch nazywa. A więc przejdźmy od tego, że zaczynamy go w Divinity Ridge, tak jak poprzedni patch w Crown Pavilion. Tutaj wchodzimy i mamy instancję Closing Ceremony. Zacznijmy od tego. Po tej ceremonii pokażę Wam dokładnie, jak robić kolejne achievementy, o co w nich chodzi i tym podobne. A tu jest, dobra. Robię to pierwszy raz, także, bo to jest, więcej nie można powtórzyć tego filmiku, więc naprawdę jeżeli gdzieś się zgubię, to sorki.
I like this party. It's not quite a Cragstead moot, but Krytans definitely know how to stage a celebratory fight.
Sadly, we have to stop fighting for now. It's almost time for the closing ceremonies, and I'm expected.
Ale... O, jest.
Official business.
Thank you all for coming.
Włączyło się coś. Oglądamy.
This event is ending, but humanity's resolve. We have withstood every challenge thrown at us, because unity is our strength. Together, there is nothing we cannot withstand.
And that's my cue.
Ona ogólnie mówi, że przetrwaliśmy wszystko, co jest możliwe i nic nie może już nas zadziwić.
Scarlet. I've come to play with you.
I ta przyszła i ona mówi, nie, jednak ja was chyba zadziwię.
I've been laughing my leaves off while your queen brays about trials and endurance. It's time to show how fragile human society is.
Ona mówi, że się śmiała, jak słyszała to jej przemówienie.
To wit, these watch knights you're so proud of, mine now.
I teraz mówi, że musi sprawdzić, czy tak naprawdę są potężni ludzie. I summonuje oto tych Watch Kingów.
I've also planted a few bombs around the city to keep things lively. Bet you can't find them all. Ta for now. See you soon.
Powiedziała, że zostawiła jakieś bombki dookoła miasta i założy się, że nie może znaleźć wszystkich.
Oh, and I'll be taking your queen with me. Hang on, Your Majesty. It's going to be a wild ride.
No, pożegnała się, powiedziała do zobaczenia, strzeliła w kierunku królowej. Ta spadła widocznie, o. Nie, trzyma się jednak.
Never fear, my queen. Lord Farron will save you.
On niby ma ją uratować. A to była tylko iluzja.
Well, now, that I did not expect.
I lekkie zdziwienie. I papa.
Citizens, stand clear. Seraph will protect you.
Aha, teraz musimy disarmować te bombki.
Finally, some action.
No dobra, no to lecimy. Tak na szybkiego. Raz, dwa, trzy. Zniszczymy tu ciebie. No go, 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 go. DPS, tak jest, piękny ten DPS.
I channel the wind.
Lekki heal, żeby nie było, że zginiemy sobie. Dobra, zniszczone. Aha, to trzeba je dobijać jeszcze, jak widzicie. O, widzicie, pewnie by zaraz stały. My w międzyczasie będziemy sobie niszczyć bombki. Jedna powinna być gdzieś tu, z tego co widzę na mapie. Tu gdzieś na górze chyba. Albo na dole.
Why don't you try begging for mercy? That could be fun.
O, to jest, o, jest bombka. U, ale wielka.
Oh, look at all of you scurrying around for your lives.
Mamy rozbrojoną pierwszą bombkę.
So
Bombastycznie. Tu będzie druga. Oj, trochę tych minionków tutaj się porobiło.
fast as the wind.
No nic, pobijemy sobie. Spoko. Niepotrzebnie straciłem tego skilla, ale dobra. No bywa.
Fury rising.
A, dobijmy. Żeby nam nie wstał. Jak na PvP się czuję normalnie dobijać, trzeba na WW.
Refreshing.
Wow, wow, wow. Nie wiem, co to było, ale to mnie zabolało i to bardzo. No pomóżcie, pomóżcie, nie bądźcie tacy. Dobra, przeszukajmy interakta.
And
Pyk, bombka zniszczona.
I know I am.
Zabijmy sobie gościa.
Fire consumes my will.
Tego też przy okazji. Dobra. Niszczmy, niszczmy, niszczmy. I lecimy po kolejne bombki. O, bum. Ciach, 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 ciach. Szybciej, szybciej, szybciej. Lecisz, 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 lecisz. Go, go, go. Ale, ale, ale.
Be gone, you awful thing! Isn't it enough that you've ruined my earning potential as a street performer?
Tutaj gdzieś na górze?
Incorrect recollection.
A, tu jest na górze, czyli będziemy musieli gdzieś wejść.
Like you, I only attempted to entertain others.
Którą to było stroną?
I heard this one say they're performers.
Z tej strony gdzieś powinno być wejście.
Sounds like we just booked ourselves some world-class entertainment.
O, jest, dobra. Tu z nami biega jakiś nasz pomocny, widocznie guardian. Koksik. A więc zacznijmy z tej strony.
I once attended a consortium workshop on hostage negotiation. We should cooperate with them.
I tu wskoczył sobie. Bombka. I teraz jeszcze z drugiej strony bombka i z młoteczka.
Die, die, die.
Walenie młoteczkiem w bombę.
Die, die.
Ciekawa metoda rozbrajania, nie powiem.
Shining Blade, rally to the Queen!
A gincie sobie, nie mam czasu tutaj na was.
If anyone approaches, cut them down.
Ale fajnie te moby wyglądają, naprawdę ci deweloperzy fajnie wymyślili takie mecho, coś tam. Koks jest. Aha, tutaj znowu następne, więc wejście jest tu.
I am mighty.
Luz, przywołajmy sobie naszego smonka, Fire Elementala. Pobawmy się sobie tutaj z tym.
Fury rising.
O. A co on? Ej, czemu on się leczy? What the fuck? Tego nie było w planach. No, to żeś postawił to pole jak nic. Dobra, przeszukajmy, zniszczmy, dobijmy lepiej. To różnie bywa, jeszcze nam tutaj wstanie z tyłu. Dobra, horrorki mamy tu. A zbierzemy sobie grupkę, co nam tam. Chyba że ten sobie weźmie na siebie. Wziął na siebie. No to mamy zniszczone.
Four bombs.
Twisted Horror. Aha, czyli się pojawił. Dobra. Zniszczmy
Where did I put it? Oh, I remember.
te dwa.
Right where the Seraph are gathering up the civilians.
Uuu, fajny, duży mecho coś tam. Tutaj zadałem damage w czasie trwania filmiku. Fajnie.
Ferocious fire.
Jest dobrze. Dobra, przeszukajmy, zniszczmy. Jeden, drugi i lecimy na tego Mechozorda.
Glorious air.
Go, go Power Rangers!
Let's scrap these contraptions.
Logan jak zawsze wielki obrońca.
Fresh
Divinity Rich.
stone conform to my will.
Go, go! Trz. Pięknie. Uuu, podleczymy się troszkę. Przydałoby się, nie?
Seems
Też tak myślę. No tak trochę, nie za bardzo, żeby nie było. Dobra.
fast as the wind, the storm shall bend my word.
Zniszczmy sobie jeszcze to. No dajesz, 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 dajesz. Gin, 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 podak. A, tego nie musimy dobijać. No dobra.
Forgive the deception, Logan. Countess Anise's security measures depended on as few people as possible knowing about them.
Ale ma tarczę. Koks.
I'm glad you're safe, but I'm your a Seraph captain. How can I serve if I'm not informed?
Don't be petulant.
Co my tu mamy? Nie, nic ciekawego.
My job is to protect the Queen from her enemies. Yours is to seek out and destroy those enemies.
No dobra, bywa.
There were indications of a threat, so I concealed the Will Queen until it revealed itself. Now it has, and it's spreading. Reports from all over the globe tell of portals releasing Scarlet's twisted minions. What are you doing about it?
A fair question.
Scarlet can't be allowed to complete whatever it is she started, and she must be punished for the attempt.
Very well. Scarlet is the problem and she's in the pavilion.
Ogólnie ona mówi, że tutaj pojawiają się właśnie miniony na całym świecie i co trzeba coś z tym zrobić.
If she's using portals to send things out, we use portals to send things in.
Ona mówiła, że nie możemy zostawić tego obojętnie i oczywiście musimy się tym zająć.
Marshal whatever forces you need, Captain. Scarlet and her minions must be rooted out of that pavilion to face Krytan justice.
And do hurry. The sooner we get in, the sooner we rescue the VIP hostages. Poor Farron. Who'd have thought a hero in him?
A, kogoś zabrali po prostu i musimy to uratować.
What's the situation, Captain? Ram and I are ready if you need us.
I'd welcome the help. Scarlet's clearly been planning this for a long time, and she's several steps ahead of us. We have to catch up, fast. Our top priorities are to neutralize her minions and find a way into that pavilion.
Neutralize means break, right? Because I can do that.
That'll work for her minions, but the door doesn't look breakable. We're gonna need an alternative. Maybe portals.
I was talking to the Asuran digitary, Vorp.
Tu mówi, że nie można się dostać do niej normalnie, tylko przez właśnie portale.
He's an engineer with a background in Asura gates and teleportation equipment.
Perfect.
I też, że musimy się spotkać właśnie z Asurą jakimś, żeby dowiedzieć się na temat więcej teleportów.
See if he's ready and willing to help. In the meantime, I'll organize Seraph patrols to protect the streets.
So, Vorp, we need a way into Scarlet's Playhouse. Ready to put your Thalmo technical skills to use on behalf of DR?
Of course, I know of this Scarlet. She earned advanced engineering degrees at each of Rata Sum's colleges in record time. Engineering prodigy, they said. Intuitive grasp of phenomenological design and transcendent systems.
No a ten tutaj mówi, że tamta właśnie zła Scarlet bardzo szybko zakończyła studia w mieście Asurów i z bardzo dobrymi wynikami, dlatego stworzyła teleport i że on pomoże.
<laughs> I say, <laughs> I hate a show-off, especially when they're showing me up. Count me in. Taking down Scarlet is a matter of Asuran pride.
Asuran pride and human survival. Now let's put our heads together and figure out a way into that pavilion.
No i musimy szukać tego pawilonu. Teraz musimy pogadać. I zaliczamy sobie Closing Ceremony Attendance. Pierwszy achievement. Dostajemy jakąś nagrodę, nawet nie wiem, co to jest. Aha, czyli musimy po prostu to sobie uruchamiamy i sprawdzamy, co się dzieje na świecie. Okej, no to lecimy. Ogólnie radzę zaczynać właśnie od achievementu tego. Emissary Vorpp Field. To jest podstawowy achievement, od którego musimy zacząć, żeby skończyć ogólnie te większe achievementy. Tu nam zaliczyło tego jednego, ale tymi zajmiemy się później. A więc lecimy Emissary Vorpp Field Assistant. Wychodzimy i teraz musimy się udać do Gandara Field Ascalon Settlement. O ile dobrze kojarzę. Przynajmniej tak było napisane. Poczekajmy, niech się nam wgra ta mapka. Ciach i Gandara Field, Gandara Field, Ascalon Settlement. No, go, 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 wczytuj się szybciej.
I lecimy. W tą stronę bodajże to było. Tak, tutaj, o, w to miejsce musimy dolecieć. To tak na szybkiego. Jeszcze dźwięki mi się nie wczytały, loś. Ech, o, tu jak widzicie jest taka pierdołka, musimy do tego podbiec. Już prawie jesteśmy. Tak jest. I gadamy sobie z gościem. Tutaj mamy, zinteraktujmy. No ile się da. Nie da się. I co teraz? Lol. No, powinien tutaj być jakiś NPC z tego co czytałem. Ale czemu go nie ma? Czekajcie, spytam się tych. No i tu powinien być NPC, kurde. A, tu się pojawił. Dobra. W mieście z powrotem, sorry. Nie zajarzyłem. Dziwne, ale... Tak jak czytałem o tym, no to powinno się pojawić koło tego. No może coś zmienili, albo może źle zrozumiałem.
It's tough to prosper nowadays, but we try.
O, jest tutaj. Pogadajmy.
Before I can get you in, I need more data from several attack sites. This is where it gets a bit
Dobra, mamy.
But Nebo Terrace looks like it's in serious trouble.
complicated. Before I can get you in, I need more data from several attack sites.
No i na tym skończą się te achievementy.
This is where it gets a bit complicated.
I tutaj musimy odwiedzić 5 różnych portalów. Zakończyć 5 różnych eventów na portale.
Go for a walk. Stretch our legs. Breathe some fresh air.
Więc trochę to tutaj sobie poczekamy w tym momencie.
I think that's a marvelous idea. Have I mentioned how much I like being married?
Niestety.
You sure?
Ale cóż, tak bywa.
You've only had 3 days of me. You're not tired of me yet?
I'll never tire of you.
Musimy skończyć całe 5 eventów, nie zamknąć 5 portali, tylko całe 5 eventów, więc teraz może zajmę się tymi achievementami
You sometimes can't be between us. I'm yours forever.
Get some fresh air.
globalnymi właśnie.
Let's go back inside.
Jak widzicie, tutaj mamy te achievementy, zaraz dojdę, click for how, tu mamy te achievementy. I tutaj nam pokazuje, gdzie obecnie odbywa się właśnie nalot tych złych Scarlet Minionów. One pojawiają się o równej godzinie, czyli o pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej i tak dalej, te eventy. I tu mamy wszystkie achievementy z nią związane. Żeby przejść dalej do tych achievementów, musimy ukończyć tutaj, jak widzicie, 5 inwazji, czyli zakończyć 5 całych inwazji na 5 mapach. Więc potrwa to przynajmniej 5 godzin, więc na tym na razie ten poradnik kończę w tym tutaj, a zaczniemy od tych właśnie globalnych, które teraz będziemy robić. Więc przejdźmy na Mount Maelstrom, jak tutaj nam pisze. Z której to było strony, teraz nie pamiętam, to gdzieś tu chyba na dole było. Mount Maelstrom, o właśnie. Tutaj. I tutaj powinny się odbywać te różnego rodzaju właśnie spawny mobów, aby zaliczyć nam achievementy. I jak przejdziemy na tą mapę, od razu wam pokażę, w jaki sposób właśnie zaliczyć te achievementy, co konkretny achievement pokazuje. I na mapie powinniśmy mieć takie małe punkciki. Wow. Nie ma żadnych? Napiszę Mount Maelstrom. Kurczę. No to niestety, no. Okazuje się, że oni pokonali wszystkie miniony w ciągu 10 minut na całej mapie. Porażka totalna. Więc jak tylko będzie pełna godzina, zaraz dokończę ten poradnik. No, w końcu udało się. Po 20 minut oczekiwania moby zaatakowały Timberline Files, więc tam się udajemy, żebym wam mógł pokazać, jak wyglądają te World Achievementy i ile ich możemy zaliczyć. No, mapa się wgrywa dość długo, już się wgrała. Jak widzicie, o właśnie, działają na tej zasadzie. Tu się pojawiają te miniony. O, tutaj to są te evenciki, które możemy wykonywać. I teraz tak, co do achievementów. Pobiegnę w tamtą stronę i zaraz wam podpowiem, jak to wygląda, na jakiej zasadzie to działa. A więc przejdźmy może... Tu komander leci do tego, to my lecimy razem z nim.
I musimy podbiec właśnie do takich różnych eventów. W zależności od mapy to będą albo mieczyki, albo będzie taki jakby kółko wiatrakowe lub też dwa skrzyżowane aksy, albo coś w tym stylu. I tutaj podbiegamy właśnie i zabijamy wszystko, co się rusza na tej zasadzie, żeby dokonać resztę tych eventów. Co do samych eventów, spawnują się tutaj 3 razy miniony, 3 grupy minionów. Każdy oczywiście musimy ubić. Jeżeli chcemy wykonać eventy. Wow, ale dostaliśmy, chciałem wam pokazać te eventy, jak one wyglądają, już zaraz wam dokładnie pokażę. A więc przejdźmy do ich omówienia może. I tak się pojawiają właśnie, tutaj będzie napisane po prawej stronie, o, w tym miejscu, na której mapie są i na tę mapę się udajemy i szukamy takich właśnie znaczków. Ten event mamy zaliczony za obejrzenie ceremonii. Tutaj ten jest, musimy pokonać Champion Etherblade. One się spawnują w zależności od właśnie ilości ludzi na tych eventach. Tutaj dobijmy sobie. Dobra, dobite. One spawnują się w zależności od właśnie ilości ludzi na eventach. Im więcej ludzi, tym mamy większą szansę, że champion po trzecim wave'ie tego się zespawnuje i będziemy mogli go sobie ładnie ubić, zaliczyć ten achievement. I każdy champion ma inną ikonkę. Ten na przykład Etherblade będzie właśnie miał ikonkę tych mieczyków. Jeżeli będziecie musieli zabić innego czempiona, to gdzieś będzie dalej w achievementach, to będzie to ikonka tego właśnie, jakby tak powiedzieć, Jezu, no jak się nazywa to do mielenia mąki? No, wybaczcie, zapomniałem. Wiatraka, o, wiatraczka, lub też będzie ikonka dwóch aksów, które są do kopania tamtej rudy, powiedzmy. To będzie jako trzeci czempion, wtedy w tym miejscu może się też pojawić. Widzicie, tutaj mamy zaliczone. Następne mamy Etherblade Count, aha, czyli to przelecieliśmy. Tutaj mamy ilość portali do zamknięcia, akurat bo nam przeskoczył achievement. Musimy zamknąć 5 portali w ciągu tam jakiegoś czasu. O, tu się pojawił Twisted Nightmare, czyli sobie zaliczymy jakiś tam achievement. Kurde, ciężko mi tutaj coś mówić, taki ja popatrzeć. Portal czasy, czyli zamykają 5 właśnie portali. Wow, nie już zginę, no, bez jaj.
Help me over here!
Banner of Invaded Captains jest do pokonania właśnie tego czempiona. To Scarlet, wszystko co Scarlet in Scarlet Playhouse to będzie dostępne później, więc to pominiemy sobie. Tutaj musimy zamknąć portale na mapach takich jak Fireheart Rise i Frostcloud Sound. Tutaj mamy pokonanie bossa podczas portalowej inwazji trzech różnych bossów, właśnie tych czempionów, o których wspomniałem.
Jak widzicie, następne tutaj mamy Free to było, Defeat a Boss from Armies to było to do trzech różnych bossów. Aha, tu musimy zastopować to właśnie, wykonać eventy na 13 różnych mapach. Tutaj musimy pokonać właśnie na Molten, czyli jakiś taki właśnie z tymi dwoma aksami skrzyżowanymi ten champion. To jest Scarlet, to jest na całkiem zakończenie tego całego eventu, też będzie w drugim filmiku, to też jest Scarlet, więc o tym wspomnę później. Tutaj pokonać Scarlet podczas inwazji, ona od czasu do czasu się może zespawnować. Tu mamy zamknąć 5 portali w ciągu 15 minut. Tu skończyć 7 eventów na 7 różnych mapach. I tutaj Champion Nightmare, który się pojawił właśnie przed chwilą, którego nie mogłem zabić, bo mówiłem o tych pierdołach właśnie, jak wykonać te achievementy. I tutaj mamy zaraz następny achievement, znaczy następne eventy i tak skaczemy sobie po prostu. Jeżeli zdążymy wykonać 3 portale w ciągu 5 minut, mamy za chwilę, za 15 minut mamy zaliczone te właśnie achievementy. Co do Scarlet Frostcrime, to one są achievementów na ten Scarlet Playhouse, one są na całkowicie zakończenie, na zakończeniu już tych właśnie eventów wszystkich. Musimy wykonać eventy związane z tą miejscą, z tym. Czyli tutaj musimy skończyć 5 eventów na różnych mapach. Całkowitych eventów, nie tylko portali, ale całkiem eventów całomapowych, że tak powiem. I dopiero będą odblokowały się nam następne mini eventy, dzięki którym odblokowujemy Scarlet Playhouse. Ale to mówię w drugim filmiku, więc mamy jeszcze czas. Także to tyle na teraz. Do zobaczenia. See ya w następnym.